Kiedy w czasie warsztatu wiem, że będzie burza mózgów albo inna forma, gdzie rzucają bądź też generują jakieś pomysły uczestnicy warsztatu i chciałabym to zapisać, albo też dać im takiego flipcharta do wypełnienia, do wygenerowania tych właśnie pomysłów. Słuchajcie, nie daję nigdy białego flipcharta, nie odsłaniam nigdy białego flipcharta, tylko właśnie go przygotowuję wcześniej. Piszę czasami burza mózgów, czasami to pytanie, które na przykład w tej sesji kreatywnej jest zadane i przygotowuję sobie te dymki. Zobaczcie, kilka funkcji spełnia to w ten sposób. Po pierwsze jest to ciekawe i angażujące, kiedy pokazuję i odsłaniam taki flipchart, kiedy taki flipchart daję do pracy grupie, to jest oni są ciekawsi, są bardziej zaangażowani, coś im się chce pisać i pracować. A z drugiej strony, kiedy moją rolą jest teraz zapisywanie pomysłów, czy też <clears throat> kwestii, które rzucają w czasie tej burzy mózgu, to ja ograniczam moją pracę tylko do tego, że ja to wpisuję. Nie muszę już tego przy nich rysować. Dlatego, że słuchajcie, jakkolwiek jestem ogromnym zwolennikiem facylitacji graficznej i używania tych wizuali, to trzeba rozważyć pomiędzy tym, ile rzeczywiście rysujecie przy ludziach, w jakiej jakości to wtedy też jest, kiedy się spieszycie, kiedy ta presja oczu patrzących na Was niewątpliwie odgrywa swoją rolę. I tak naprawdę czemu to służy? Bo jeżeli tak przygotowane już spełnia swoją rolę, dlaczego nie mam oszczędzić tego czasu i nie przygotować tego wcześniej?